Wraz z nami zawodnik Apklan Resovii Rzeszów Maciej Górski. Witamy Cię, Maćku.
Dobry wieczór.
Prosimy o krótkie podsumowanie do zakończonego pojedynku ligowego.
Na pewno odczuwamy duży niedosyt. Liczyliśmy, szczerze mówiąc, na trzy punkty, ale no mecz też mógł się obrócić w drugą stronę i Chrobry też miał dużo szans, po szczególnie siejących popłoch w naszych szeregach w rzutach z autu i mieli to bardzo groźne. Trenerzy nas na to uczulali, niestety straciliśmy gola z tego dalekiego wyrzutu. Muszę zobaczyć tą sytuację, bo wydaje mi się, że mogłem tam lepiej też zareagować. Gdzieś między mną a Alkiem Komorem znalazła się ta piłka. Szczerze mówiąc, mam takie mieszane uczucia po tym meczu, bo liczyłem na, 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 na to, że lepiej się po prostu zaprezentujemy od takiej strony piłkarskiej, a tego dzisiaj było zdecydowanie za mało, żeby, żeby się tak mocno pokusić o te trzy punkty.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania od Państwa.
Polskie Radio, Bartłomiej Wisz. Maćku, te ostatnie pół godziny drugiej części spotkania to takie troszkę chyba wyrachowanie z waszej strony, wyczekiwanie na przeciwnika, e, ostrożność i, i może, może coś wpadnie, może coś się uda stworzyć. I tak do dziewięćdziesiątej minuty. I te osiem minut doliczonego czasu gry jakby Resovia znowu e, narzuca swój styl gry, znowu z determinacją atakuje przeciwnika. No i cóż, można chyba żałować e, tych sytuacji w doliczonym czasie, ale chyba też szkoda tego, tych, tych trzydziestu minut drugiej połowy, bo tak mi się wydaje, że jednak troszeczkę jakby, nie że byliście pogodzeni z wynikiem, absolutnie, ale troszeczkę było troszkę tego, te, tego wyrachowania, tak mi się wydaje.
Myślę, że w porównaniu na przykład z poprzednim meczem no nie było jednak tempa tych akcji. Weszli też zawodnicy o takim profilu jak Pedro Vieira, później Kamil Antonik, że liczyliśmy już typowo na, na ich taki błysk ofensywny. Ci zawodnicy lubią gdzieś się znaleźć za linią obrony, na pełnej szybkości wejść. I kilka takich sytuacji mimo tego było, ale, ale nie uważam, żebyśmy tutaj byli aż taką stroną przeważającą. No, mecz typowo, wydaje mi się, tak z boiska na gorąco na remis, mimo takich dogodnych też szans, które mieliśmy, bo i ja miałem z głowy, no mogłem to lepiej pocelować. Ta piłka też była, wydaje mi się, że do przyjęcia na klatkę piersiową, bo Łukasz Seweryn czy Rafał Mikulec tam doskonale dośrodkowali. Za chwilę taka sytuacja Marka Mroza, gdzie też wpadł w pole karne, gdzieś mógł się pokusić o oddanie strzału, ale szczerze mówiąc ten mecz się też mógł zakończyć w drugą stronę, bo te wyrzuty z autu, jeszcze raz podkreślę, no mieli to bardzo mocne, trochę mi to przypominało charakterystyką Puszczę Niepołomice, gdzieś w podobny sposób rozwiązują y, takie sytuacje i to jest nasz najbliższy rywal, na pewno gdzieś się skupimy w tym tygodniu, y, żeby wyhamować takie y, zapędy przeciwnika i, i mieć jak najmniej tych stałych fragmentów, bo wiadomo, że na to Puszcza też będzie liczyła.
Mhm. Trochę też szkoda tych pełnych punktów, pełnej puli w kontekście właśnie dwóch kolejnych meczów, bo to będą szalenie trudne spotkania dla was.
Tak, jeszcze dochodzą do tego pauzę, bo na gorąco chyba dowiedzieliśmy się, że Alek Komor będzie miał pauzę. Jest naszym też filarem takim defensywy. No ale też już nieraz pokazywaliśmy, że w obliczu pauz, gdzie nawet Paweł Łakota w obliczu kontuzji Berania też nam pomagał, także są też inni zawodnicy, którzy pracują na szansę i tym bym się po prostu nie załamywał. Inni dostaną szansę. Ja uważam, że jesteśmy w stanie po prostu zapunktować w Niepołomicach i przywieźć nawet trzy oczka.
Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dużo dał ten gol, Maćku, w ostatnim spotkaniu, bo dzisiaj znowu trafiłeś. Zaczyna się seria, czujesz się znacznie pewniej?
Gdzieś już od kilku spotkań już ta piłka mnie szukała. No, takie zacięcie było dosyć mocne i, i nie chciała wpadać, bo już te okazje były i z Tychami, czy też we wcześniejszych spotkaniach, ale gdzieś no, nie zwieszałem głowy, no dalej trzeba jakby zasuwać na treningach, żeby dostać szansę od trenera. Teraz przyszły te bramki. Mam nadzieję na to, że będę gdzieś kontynuował to strzelanie, a te, punkt, a te bramki będą dawały gdzieś trzy punkty, a nie tak jak dzisiaj jeden.
Tak, taka ciekawostka, Maćku, na koniec. Trzech panów Górskich dzisiaj na boisku.
Tak, <laughs> gdzieś wszedł ten ostatni, ostatni.
Rodzinne, tak, powiązania.
Nie, natomiast y, młody Górski, który wszedł już chyba w końcówce spotkania, był w Koronie Kielce, stamtąd go tak kojarzę. Y, Michał, y, Michał Ilków-Gołąb kiedyś wysłał mi y, zdjęcie po meczu, jak grał Chrobry z Koroną. Y, Wymienił się koszulką y, z tym młodym Górskim, zapytał się, czy to już mój syn. Niestety to nie byłoby technicznie możliwe, że tak to umiem.
Czy mamy jakieś, jakieś pytania jeszcze? Bardzo proszę.
Łukasz Szczepanik, Gazeta Super Nowości. Panie Macieju, czy dla Pana ten mecz w jakiś sposób był sentymentalny? Bowiem w sezonie dwa tysiące piętnastym szesnastym grał Pan w Chrobrym, jednak to już zupełnie inna drużyna i podejrzewam, że zupełnie inni ludzie. Niemniej gdzieś w tyle głowy nie siedziało, że to były pański właśnie klub.
Wiadomo, że fajnie spotkać dawnych znajomych. Jeszcze kilka osób się tutaj ostało, już troszkę siwych włosów, wiadomo, bo to było lata temu, przybyło. Ja tu fajny okres w Głogowie miałem, bo gdzieś do końca walczyłem o koronę Króla Strzelców. Niestety już ostatnie kolejki wykluczyła mnie kontuzja, nie uczestniczyłem w tym do końca i zostałem tym wicekrólem. Było mi szkoda, natomiast fajny czas też z trenerem Mamrotem dobrze poukładał. Wtedy pamiętam ten zespół, była taka duża powtarzalność akcji i, i te bramki wpadały, także no, ciepło wspominam pobyt w Chrobrym. Natomiast dzisiaj nie było sentymentów i walczyliśmy o trzy punkty, niestety nie udało się.